W kolejnym odcinku. I mamy tutaj jakieś łapki. I musimy wygrać, by dostać łapkę. Dobra, tutaj mamy drabinę, więc skorzystamy. Czemu by nie skorzystać z takiej okazji? Ojeju. Czekaj, sto osiemdziesiąt muszę zrobić. Ale mnie zepchali. Nie wiem, czy w ogóle się da zepchać. Ojej, sto osiemdziesiąt. O, pyk. Dobra, zaraz zginę. Dobra, mam to gdzieś. To mi nic nie zadaje prawie. Ja nie będę oszukiwał. Pyk. Ojeju, ten beacon nie wie, jak to zrobić. Ale fort. Dobra, mam mało życia. O ty lamusie, pożałujesz. Co za lamus totalny. Ja będę musiał zginąć zaraz, się okaże. Wow, za trzydzieści dziewięć minut będzie taka niespodzianka jedna fajna, najlepsza. No i się zepsuło. Bo wiecie, lubię, jaka ta sto osiemdziesiątka była trudna. A tamten mnie zepchnął. Bambik. No, dawaj. O ty parówo! Czemu oni mają takie ręce kozackie? No, co za... Nienawidzę go. Nienawidzę go. Nienawidzę go. Trzykrotnie go nienawidzę. Oni tutaj dostali cwaniaki. Co za typy. Ja nie mogę i spadłem. Dobra, już ginę lepiej. Bo to nie ma sensu. Dalej nic nie robić. Nikt mi nie, nie zada obrażeń, ała. Dobra, idę. Mogę uśmiechnić niby wszystkich za szesnaście minut. Będzie coś nowego. O nie, i w ścianę wejdę. Dobra, idę. Się wspinam dalej. Będzie z tego drugi odcinek, ale nie dzisiaj. Bum.
O kurde. Prawie się uderzyłem o ten laser. Czekaj, pyk. O. Dobra, git jest. Tylko te znikające, no. Dobra, będę złośliwy jak oni. Zobaczymy, jak ja będę miał tą broń, co zobacz, to pożałują. No czemu to znika to ostatnie, no kurde. Kurde, no. Czemu to ostatnie znika? To nie ma szans. Szczególnie, że spadam. Że spadam. To jest masakra. Aha, oni czekają, bo pewnie mają jakieś dwie sekundy. Jeśli teraz mnie ktoś uderzy, to pożałuję tym bardziej. Dobra, nie, nie mówiłem. Nie, nie, nie było to nagrane. Bum. Co? Aha, a ja sto osiemdziesiąt robię. A tu się okazuje, że... No. O kurde, jak przeżyłem. Ale fart. Nie. To są żarty. Jeju, no. To gdzieś sto osiemdziesiąt. Tak musi być. Jedna. Przynajmniej jedna. Kurde, no. Jak ona przeżyła to? Ona oszukuje. Dobra. Dawaj. Nie, ja muszę się skupić. Tutaj. Kurde, no to za baby. Dobra, jestem. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Omega. Łata. Tutaj? Nie wydaje mi się, bo jak spadnę, to jest koniec totalny. Nie. To mnie cofnęło.
Kurde. To jest niemożliwy parkour. Jak oni mają? Na shop? Pyk. Gdzie jest ten chwytak? Gdzie oni zdobywają te chwytaki? No co za... Kurde, nie będę tego komentował, bo to się źle skończy. Weź mi ten głupi sklep wywal. O, czekaj. O, zostawcie suba, jak obchodzi się dzień ma mamy. Nie wytrzymam zaraz i mi rozwali. Kurde. No ja nie chcę tak się rozbić, bo mi się coś złego okaże. Tak, jupi. Hura, jupi jej. Nie wiem, o co chodzi. Jak ktoś wie, to jest geniusz. Nie no, żartuję. Ha, ha, ha. Tutaj chodziło o sto osiemdziesiąt. O, my, G. To są te najtrudniejsze skoki. sto osiemdziesiąt. O kurde. Ja nie mogę zginąć, bo ja się chyba zasikam ze śmiechu. Nienawidzę tej gry. Kurde. To jest niemożliwe. Wy chcecie mi za jeden pucharek sprzedać łapę, jak ja ją będę miał darmową. Dobra, ja to walę. Nie. Mam dość. Nienawidzę tej gry. I tyle, nie polecam. Bo jedna osoba się pytała, jak ta gra się nazywa. Nie polecam.